Siema, tutaj y, Klocki by Michael i dzisiaj mam nowy zestaw y, Lego Eternalsów y, od Marvela. Tak wygląda pudełko. Są tu dwie minifigurki. Jest tu Sprite i Ikaris. Mm, tak wygląda z tyłu pudełko. No i co, myślę, że można otwierać. Dobra. Są tu dwie paczki, naklejki i instrukcja, która ma... Aha, na taki zestaw to jest w miarę dużo stron. Powiem wam. siedemdziesiąt jeden stron. Są dwie reklamówki. Małe, no bo taki zestaw mniejszy bardziej. No i dru- druga to jest z takimi małymi częściami. Naklejki jeszcze wam chcę pokazać. To będą takie o. Tu są z pierwszej. Tak o będą wyglądać. Tu są z drugiej naklejki. No i co? Myślę, że widzimy się po krótkiej chwili.
A few moments later.
Tak oto prezentuje się zestaw po złożeniu. Same sobie figurki są bardzo fajne. Sam Ikaris. Super elementy. Ikaris ma elementy. Szkoda, że tutaj nie ma żadnych takich nadruków z tyłu. Ale sama sobie figurka jest naprawdę fajna. Tak samo Spir-, Sprite, czy Spirit, jak to go tam nazywa. Sprite, no to tak wygląda. Ma katanę jakąś i sztylet. No, kozacka figurka. Z tyłu ma jak, też takie fajne nadruki. Szkoda, że na spodniach z tyłu też nie ma. No ale wow, figurka. O, i sam sobie Deviant. Tak wygląda. No co, skrzydła ma takie. W ogóle to jest bardzo ruchome części tego Devianta. Nogi poruszają mu się, ręce tak samo, głowa, no dużo elementów, tak samo jak skrzydła. Skrzydła się też poruszają. Ciało mu się w ogóle, on jest cały, on jest, on się cały porusza. Ma dużo ruchomych części. Z tyłu tak o wygląda. Tylko taki śmieszny ogonek taki ma. No i co mogę powiedzieć? Sub, like, dzwoneczek, komentarz, a my się widzimy w następnych filmach. Trzymajcie się.